Więc znowu się spotykamy, moi zniewoleni koledzy z krypty. A oto ja, Merasmus. Witajcie w mojej ciasnej do granic możliwości ponurej grocie groteski. W to Halloween ukażę wam, i nie mówię tu o waszej piekielnej karze, garść mrożących krew w żyłach, historii z mojej skarbnicy straszliwych opowieści. Zawierają wiele obaw. Lub powinienem to ująć... E, chwileczkę. Nie, obawy to dobre.
Zamknij japę i skończ przygotowywać wreszcie to wino, dziadygo.
Dobrze, ty ordynarny melepeto.
Jak ty mnie nazwałeś?
Wybacz, chciałem raczej powiedzieć panie, niedouczony imbecylu. Przygotowanie dobrego pruna zajmuje dużo czasu i wysiłku. Kontynuując, oto przed wami mrożąca krew w żyłach. Opowieść o dwójce braci, między którymi zrodziła się rywalizacja tak zaciekła, że nie przerwała jej nawet krwawa śmierć. Oto historia, której nadałem tytuł Grobowe Porachunki.
Badlands, Nowy Meksyk. Kilka chwil później, po wojnie o tereny żwiru.
Udało się! Po tych wszystkich zapchlonych latach dokonałem tego! Zwyciężyłem!
O czym ty do jasnego żwiru wygadujesz, Blutarch? Ciebie też zamordował!
Jasne, ale po tym jak ciebie zabił, Redmond, przeżyłem cię!
Och, no weź! Tylko o siedem sekund!
<laughs> Ziemia naszego ojca należy teraz do mnie! Prosto w twoją szczurzą mordę, Redmond!
Co? Nie! Chwila! Ja... Ja konałem krwawiąc, gdy ciebie zadźgał! Tak, to prawda! To ja wygrałem, nie ty!
Kłamca!
Ech, to do niczego nas nie doprowadzi.
Potwierdzam! Musimy znaleźć eksperta od takich spraw.
Zamek Merasmusa.
O, więcej duchów. Merasmus już tutaj nie mieszka. Teraz to sanktuarium dla szopów. Nie ma tutaj żadnych czarodziei.
Nie, my nie szukamy czarodzieja, jak rozumiem. Pan jest prawnikiem.
Jestem najlepszym prawnikiem. Podejmę się każdej sprawy.
Czy to jest zrobione z ludzkiej skóry?
Tak.
Skóry naszego ojca. Będę z panem szczery, panie sierżancie prawniku Doe. Spędziliśmy całe nasze życie ścigając się z czasem o to, kto umrze pierwszy. A teraz nie wiadomo, który z nas wygrał. Potrzebujemy kogoś, kto wskaże zwycięzcę.
Hmm, cóż, zacznijmy od tego, że nikt z was nie jest do końca martwy. Nie jestem księdzem, ale... Cóż, jestem duchownym, ale nie z zawodu. Duchy są uwięzione między światami, prawda? Więc wydaje mi się, że jeden z was zwycięży, kiedy drugi przejdzie do świata umarłych. Swoją drogą, jeśli znajdowalibyśmy się teraz na Guamie, mógłbym przeprowadzić egzorcyzm.
Cóż, wygląda na to, że znajdujemy się w patowej sytuacji.
Dokładnie, bracie. Prawdopodobnie wynik naszego wyścigu nigdy nie zostanie ujawniony.
Dlaczego oboje tak dziwnie mówicie powoli się cofając?
Miriam, to ja, pan Mann, twój pracodawca. Nie, Greyman, ty kretynko! Co? Jestem martwy! Dobra, słuchaj uważnie. W Alamo...
Nie, nie jest w Teksasie. Przenieśliśmy to. Co? Nie, wydzierżawiliśmy. Słuchaj, to nie jest teraz ważne. Masz odzyskać zwłoki mego brata, nie moje. To jest bardzo istotne. Masz je zabrać do... Eee, gdzie możesz je zabrać? Phyllis, co możesz mi powiedzieć o naszych nierentownych kopalniach?
Czy któraś z nich przypadkowo ma niezabezpieczoną dziurę otchłani? Ha? Genialnie! Zadzwoń do nich i powiedz... Co?
O! Nikt tam nie przeżył! Co? Kościotrupy? Opętane księgi? Przekopywać się przez cmentarzysko Indian W poszukiwaniu piekła? Po prostu kopcie gdzie indziej. Nie, nie, nie. Nic nie przerywamy. Wezwij najemników. Nie obchodzi mnie, co tam się dzieje.
Wysyłam mojego brata do piekła!
Piąte wydarzenie wieloosobowej rozwałki. Upiorne Halloween!